Ej, ty! Chyba pomyliłeś lokale.
<laughs> A, to, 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 to nie jest bar?
Jest. Tylko że dla swoich. Dawaj, przejdziemy się.
Ej, zostawcie go do cholery! Wi, powiedz tym dupkom, żeby nie robili afery w lokalu.
Nie mieszaj się, nie twój interes.
Słyszeliście, co powiedział Pepe. Odwalcie się.
Wypierdalaj koleś, bo jak nie, to kosa pod żebro.
Czekaj, czekaj, poznaję tego typa. Strzelał się z chłopakami. Tam wtedy, co Gustavo dostał.
No proszę, <laughs> robi się kurwa ciekawie. Ja, akurat mi weszło!
Ale co? Co się stało?
Miałeś kłopoty. Teraz już nie masz.
Cholera, sorry. Ja... Ja chyba za dużo wypiłem i... Ja pierdolę. Co za noc. Ej. Czemu mi pomogłeś?
Bo to się mogło źle dla ciebie skończyć. W ogóle mogło się skończyć.
Kurwa, co za miasto, co za ludzie. Siedzę sobie z boku, nikomu nie wadzę. A gdyby nie ty... Masz. Za dobry uczynek. Resztę... Resztę dostał barman.
Kręcili się przy facecie jak rekiny, które poczuły krew w wodzie. To by się źle skończyło. Dzięki za interwencję, Vi.
Żaden problem.
To co? Twoje zdrowie za moje pieniądze.
Chętnie, polej.
Pomyślności.
Co, zmęczony?
A, wiesz, wziąłem dwie zmiany, jedna po drugiej.
Cienko z forsą. Musisz dorobić.
Nie, po prostu nie chcę wracać do domu. Dziesięć lat po ślubie, czaisz? Dziesięć lat i nagle okazuje się, że mam rogi. Wielkie jak u łosia, kurwa. Słuchaj, skoro wspomniałeś kasę, nie chcesz może dorobić, co? Dobrze zapłacę.
Mów dalej.
Chodzi o moją żonę, tak? Nazywa się Cynthia. Zdradza mnie na bank, to wiem. Pytanie tylko, z kim? Zżera mnie to. A ktoś taki jak ty może ustalić to w jeden wieczór.
W ogóle to skąd ta pewność, że cię zdradza?
Zacznijmy od tego, że ciągle niby zostaje w pracy po godzinach. Ale ja wiem, że to ściema. Dzwoniłem wieczorem do biura i jej nie było. No, a poza tym urodziło nam się dziecko, tak? I w ogóle nie wygląda jak ja. Inne włosy, inne oczy, rozumiesz? Kiedyś to by było łatwo sprawdzić, ale przy tej dzisiejszej technologii każdy test można oszukać.
Czemu chcesz wiedzieć, z kim cię zdradza? Co za różnica?
E, co, co za, co za różnica? Wi, co to jest w ogóle za pytanie?
Moje. Więc odpowiedz.
Chcę mu spojrzeć w oczy. Spojrzeć w oczy i spytać, czy fajnie było ruchać cudzą żonę. Czy fajnie było rozwalić szczęśliwe małżeństwo.
Będę musiał wziąć twoją żonę pod obserwację, pochodzić za nią. Gdzie ją znajdę?
Pracuję tu niedaleko, dam ci zaraz adres. Znając życie, to właśnie ma przerwę na papieroska. Ciągle kurwa kopcie.
To trochę za mało, żeby ją rozpoznać.
Czekaj, miała na sobie dzisiaj taką różową kurtkę, tak? I, mm, i niebieską torebkę, jeśli dobrze pamiętam.
O, to kolorowo.
Zawsze lubiła się stroić. Kupowałem jej te ciuchy to na urodziny, to na rocznicę. I patrz, jak się odpłaca.
Okej, niech będzie. Zrobię to.
Dzięki, serio. To dużo dla mnie znaczy.
Niewierna małżonka. Problem stary jak świat. W mieście mrocznej przyszłości.
Skończyłeś, bo przeszkadzasz. Przestań już.
To nie ona, pomyślałem. Nie miała na sobie różowej kurtki, nie miała winy w oczach.
Boże, to jest jeszcze gorsze niż twoje piosenki.
Hej, Vi, tu Blue Moon z Us Cracks, kojarzysz?
Całe miasto cię kojarzy. Co tam?
Mam problem.
Przecież wiem, że nie dzwonisz, żebym zaśpiewał u was w chórku. O co chodzi?
O jednego z fanów. Tych, ojej, tych bardziej odjechanych. Śle mi pogróżki. Dużo i na prywatny adres. Wiem też, że mnie śledzi. Nie chcę czekać, aż mi coś zrobi. Trzeba go znaleźć i zająć się nim. Nie wiem, ile kosztują twoje usługi, Vi, ale zapłacę ile trzeba, obiecuję.
Jesteś pewna, że to jest realne zagrożenie? Że to nie jest tylko takie gadanie?
Vi, w jednym z listów była bomba. Oczywiście moja ochrona to wyłapała, ale rozumiesz.
No tak. Trzeba to potraktować poważnie. Wiesz coś o nim? Cokolwiek?
Nic. No, tyle, że podpisuje swoje listy G C.
Hmm, niewiele. Ale zawsze jakaś poszlaka. Czemu nie pomogą ci dziewczyny z zespołu? Sprawiałyście wrażenie lasek, które same rozwiązują swoje problemy.
Vi, ja nawet nie wiem, jak ten koleś wygląda. Na niego trzeba zastawić pułapkę. Po cichu.
A my, no sam powiedziałeś, całe miasto nas kojarzy.
Pomogę ci.
Uff, Keresan miał rację. Równy jesteś. Słuchaj, zróbmy tak. Przejdę się na spacer po Kabuki Roundabout, a ty będziesz obserwować, co się dzieje dookoła. Jak zobaczysz coś podejrzanego, jak rozpoznasz tego gościa, jak będziesz miał sto procent pewności, że to on.
Będę wiedział, co zrobić.
Nie, nie, czekaj. Właśnie nie można go zabić. To byłby zły P R dla zespołu, rozumiesz? Po prostu trzeba mu dać nauczkę.
A, jak wolisz. Klient nasz pan.
Super. To jedź do Kabuki. Usiądź na ławce i czekaj. Podejdę do ciebie. Do zobaczenia.
Marząc o tym, żeby narrator przestał wreszcie pierdolić mi nad uchem.
Podszedłem za blisko, spłoszyła się. Muszę uważać.
Wiem, wiem. Zżygam się w końcu od tej grafomanii.
Kobieta omija bezdomnego szerokim łukiem. Nie chce, żeby jej ubrudził ubrania. Wystarczy, że ma nieczyste sumienie.
Ach, Chryste, za jakie grzechy.
Kobieta zniknęła w trzewiach niszczejącego budynku. W powietrzu unosił się smród smogu i zdrady.
W sumie może to i lepiej, że niedługo umrę. Oho.
Hej, ty! Co ty tu robisz?
Kurwa, Cynthia, mówiłem, żebyś zamknęła za sobą drzwi.
Twój mąż mnie przysłał. Podejrzewa cię o zdradę.
Co? Czekaj, nie!
Słusznie, jak się okazuje.
To... To w ogóle nie tak. Ja... Ja mogę wszystko wytłumaczyć.
No dobra, okej. Mów.
Po pierwsze, to nie jest mój kochanek, tylko Reaper. Spec od zabiegów plastycznych.
Aha. Spec? W tej dziurze?
To prawda. Miałem taki mały wypadeczek parę lat temu. Pacjent, no, rodzina pacjenta ma wciąż pretensje. Dlatego się tu ukrywa.
Okej, moment, ale co z dzieckiem?
Słuchaj, ja... Zmieniłam swój wygląd. Drastycznie. Przeszczepiłam sobie skórę i włosy, wymieniłam oczy, ale genów nie oszukasz. Tak, nasz syn wygląda inaczej niż Pepe się spodziewał. Ale to nie dlatego, że kto inny jest ojcem. To dlatego, że ja... że ja w niczym nie przypominam starej siebie.
Ale czemu to zrobiłaś?
A jak myślisz? Bo mi się nudziło? Bo miałam za dużo pieniędzy? Każdy ma jakąś tajemnicę. Coś, o czym chciałby zapomnieć, od czego ucieka. Ja mam ich wiele. I z nikim nie mogę się nimi podzielić. Nawet z własnym mężem. Powinnam była uprzedzić Pepe, wiem, ale temat jakoś wcześniej nie wypłynął, a ta ciąża... Nie spodziewałam się. Proszę, powiedz mu. Powiedz mu, że...
Tak?
Nie wiem. Sama nie wiem, co mu powiedzieć. Że jest mi strasznie przykro. Że życie pisze pojebane scenariusze.
Idź już.
Cholera. Co do tego ostatniego, to ma rację.
Robota wykonana. Śledziłem twoją żonę, poszła do jakiejś meliny, w środku czekał na nią mężczyzna.
Wiedziałem. I co dalej?
Właśnie nic nie wiesz. Ona cię nie zdradziła. No, przynajmniej nie w ten sposób, o którym myślisz.
Co? Ale jak?
Była u Reapera na przeglądzie. Ma przeszczep skóry, włosów, oczu, wszystko wymieniła. Część po części.
Więc mój syn? To dlatego?
Dlatego.
Ja pierdolę. Jak można ukrywać coś takiego przed własnym mężem? I to przez dziesięć lat? Nie, żeby kolor jej skóry miał jakieś znaczenie, ale jak mam jej teraz zaufać? No jak, wi?
Pepe, tak. Cynthia coś przed tobą ukrywa. Tak, okłamała cię, ale ona cię kocha. Wiesz, ile to jest warte w tym jebanym mieście? Jakie to rzadkie? Zapomnij o tej sprawie. Po prostu.
Tak. Nie, no masz rację. A dzięki za wszystko. To dla ciebie. W ramach wdzięczności.
Trzymaj się, Pepe.
Zrobiło się cicho, wokół było słychać tylko szum miasta. Pora odpocząć, pomyślałem. Pora się napić.
Oto to. Wreszcie powiedziałeś coś z sensem.
Jesteś. Super. Słuchaj, to ja zaraz wstanę i kawałek odejdę, dobra? Jak zadzwonię, idź za mną. Ale nie podchodź za blisko, okej? Żeby nie spłoszyć tego gościa. I rozglądaj się dookoła. Sprawdzaj, co się dzieje obok. Czy ktoś mnie nie śledzi, nie obserwuje z góry, z punktu widokowego. Rozumiesz?
Jasne.
Uff, to ruszam. Redman jest poziom wyżej i ma na nas oko. Życz mi szczęścia. Okej, możesz ruszać. Obleśne dziady.
Pierdolisz. Za gruba!
Sam jesteś za gruby. Co ja robię?
To ci dosrała. Pillow fight to... Kurwa, jest świetna!
O, dla nich jeszcze nie pozowałam. Jaki to ma nakład?
Bo chuj mnie strzeli.
Pewnie. Jak masz na imię?
Green Cloud.
<laughs> Ładnie. Sani, ichi, jizo. I gotowe.
Dziękuję, pięknie dziękuję.
Słodki dzieciak. Ta uliczka to idealne miejsce na zasadzkę. Bądź czujny.
Cholera, rozpryskowych nie ma. Będą musiały wystarczyć zwykłe.
Fajną masz ksywkę.
Jak leci?
Green Cloud.
No, dzięki.
W skrócie G C. Tak podpisujesz swoje listy, prawda?
Cholera.
Znalazłem twojego stalkera. Nie ruszaj się.
Okej. Uważaj na siebie. I pamiętaj, nie chcę trupów.
Chcesz kogoś zabić? Zabij! Byle nie mnie!
Blue Moon? Mam ją.
Ją? Tego... tego się nie spodziewałam. Już do ciebie idę. Skąd? Skąd wiedziałeś, że to ona?
Dziwnie się zachowywała. A potem okazało się, że miała przy sobie broń i twoje zdjęcie z wyciętymi oczami. To chyba wystarczająco silny materiał dowodowy, nie sądzisz?
O Boże, dziękuję, dziękuję ci.
Nie musisz. Robię to, za co mi płacisz.
Taka dziewczyna, kto by pomyślał? Co, co my z nią teraz zrobimy?
Zostawmy ją policji.
A, a co kiedy wyjdzie? Albo jeśli mu ucieknie?
Wtedy znów do mnie zadzwonisz.
Tak, masz rację, ja... Dzięki za wszystko. Zaraz przeleję kasę, obiecuję.
Najpierw napij się czegoś mocnego. Do zobaczenia, Blue Moon. Jak? Ulżyło ci?